Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, dzisiaj rzecz będzie o manipulacji w nierzetelnych mediach. Zacznę od przekomicznego zdarzenia, które miało miejsce jeszcze za czasów schyłkowej komuny, a bohaterem tego wydarzenia, oczywiście bohaterem w cudzysłowie, był Głos Robotniczy, czyli organ łódzkiej PZPL, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, tak zwanej, gdzie każde słowo kłamało, bo ani to nie była Polska, tylko antypolska, ciemiężąca Polskę. Ani to nie była partia od pars partis z łacińskiego, czyli część, tylko jakaś czapa, dominanta, która uciskała wszystko. Ani nie była zjednoczona, ani nie była robotnicza, czemu dali wyraz robotnicy w buntach niejednokrotnie. Ale tak jak każde słowo tej organizacji kłamało, organizacji, która miała na koncie liczne zbrodnie na narodzie polskim zresztą, tam każde słowo kłamało, tak i kłamały te, za przeproszeniem, organy owej organizacji, czyli prasa. I otóż w tym łódzkim Głosie Robotniczym ukazał się artykuł opisujący wizytę księdza prymasa, obecnie już świętej pamięci Józefa Glempa w Stanach Zjednoczonych. Dokładnie było opisane, jaki afront spotkał księdza prymasa ze strony środowisk polonijnych solidarnościowych. Opisane w szczegółach było, jakie napisy były na transparentach, jakie okrzyki wznoszono. Wszystko dokładnie, precyzyjnie opisane. Nie przewidziano tylko jednego, że ksiądz prymas będzie zmuszony w ostatniej chwili odwołać wizytę w Stanach Zjednoczonych, ponieważ pilnie musiał lecieć do Rzymu. No i w innych wszystkich tych lokalnych gazetach partyjnych szybko wycofano przygotowany już do druku artykuł, a w łódzkim Głosie Robotniczym z powodu panującego jakiegoś tam zapewne bałaganu, niedopatrzenia puszczono. No i był jeden wielki, jak to się mówi, śmiech na sali. Ten łódzki organ PZPL ośmieszył się po prostu. I w podobny sposób, jak łódzki Głos Robotniczy, później ośmieszyła się bydgoska Gazeta Wyborcza w stosunku do mojej skromnej osoby. Otóż w czasie, kiedy ja odchodziłem, opuszczałem katolika, pierwsze katolickie liceum ogólnokształcące imienia króla Jana III Sobieskiego w Bydgoszczy, moją szkołę autorską, gdzie byłem pełnomocnikiem biskupa, dyrektorem, prefektem, autorem w jednej osobie przez 10 lat. I była to szkoła bardzo licząca się, renomowana, zajmująca piąte, szóste miejsce, plasująca się tak od początku, kiedy ranking stołecznych perspektyw prestiżowego pisma zaczął obejmować cały kraj, to my się plasowaliśmy tam w ścisłej czołówce. No ale nastąpił parę osób w gruncie rzeczy, wciągnąwszy tam może jeszcze w sumie kilka, uknuło spisek wówczas w tej szkole. Nie będę się rozwodził na ten temat, ani kto tam spiskował, ani kto to wykorzystywał z zewnątrz i tym sterował. Nieważne w tej chwili. Ważne, że Gazeta Wyborcza postanowiła to przedstawić jako jakiś spontaniczny bunt nauczycieli, rodziców, wszystkich przeciwko mnie. No potem się okazało, jak ja już odchodziłem ze szkoły, że zdecydowana większość rodziców w ciągu paru dni zaledwie się zmobilizowała, zebrała podpisy w proteście takim, żądając przywrócenia mnie. No to już są szczegóły nieważne. Nauczyciele też po prostu, jak to nauczyciele siedzieli cicho po prostu i czekali na rozwój wydarzeń. Natomiast parę osób tam tylko spiskowało. Ale Gazeta Wyborcza postanowiła to przedstawić jako taki spontaniczny bunt przeciwko mnie jako dyrektorowi. I ukazał się artykuł 7 lipca roku pańskiego 2000, przepraszam, 27 lipca, przepraszam, 27 lipca roku pańskiego 2000, artykuł pani redaktor Joanny Bujakiewicz zatytułowany Miarka księdza się przebrała. Na całą stronę artykuł, wielkie moje zdjęcie w sutannie i ten tytuł wielką, tłustą czcionką. Miarka księdza się przebrała. W jaki sposób to miała się moja miarka przebrać? Otóż insynuowano tam, jakobym zmuszał nauczycieli na maturze do zmiany stopni uczniom. I tam niby wypowiedzi nauczycieli, anonimowe oczywiście. Zamiast się zająć czymś pożytecznym w czasie matur, musieliśmy godzinami siedzieć w gabinecie księdza dyrektora i że niby byli zmuszani przeze mnie do zmiany ocen maturalnych. Pomijając taki drobny szczegół, nieważny zresztą, że nigdy w życiu nie zmuszałem żadnego nauczyciela do zmiany oceny, bo ani tego nie miałem w zwyczaju, ani takiej potrzeby. Jako przewodniczący Państwowej Komisji Egzaminacyjnej miałem władzę samemu zmienić ocenę.
Czego nie nadużywałem, ale zdarzyło mi się kiedyś, kiedy stwierdziłem, że ocena jest ewidentnie zawyżona, to po konsultacji z nauczycielką tego samego przedmiotu postanowiłem tę ocenę obniżyć, no bo chciałem, żeby ten egzamin dojrzałości w naszej szkole przebiegał w warunkach sterylnej uczciwości. I zdarzyło mi się, owszem, obniżyć kiedyś ocenę na maturze. Ale to samemu tego dokonałem, nigdy nie zmuszałem żadnego nauczyciela, ani nie wywierałem żadnej presji, nawet sugestii na zmianę oceny. Ale to jest szczegół, tak jak mówię. Ważniejsze i pikantniejsze jest to, że w owym roku, kiedy matura była opisywana, czyli ostatnia matura za mojej kadencji, rozchorowałem się i nie było mnie w ogóle fizycznie na terenie szkoły. Przyszedłem tylko przed otwarciem kopert z pytaniami egzaminacyjnymi, żeby pobłogosławić moich uczniów. Pobłogosławiwszy, wyszedłem ze szkoły i już ani na ułamek sekundy nie pojawiłem się na terenie budynku szkolnego. Nie było mnie po prostu fizycznie. Mój gabinet był zamknięty na klucz, nikt nie miał dostępu, nikt tam nie wchodził. Zatem ten artykuł w Gazecie Wyborczej jako żywo przypomina łódzki Głos Robotniczy. Tak samo tam była opisana wizyta księdza prymasa w Stanach Zjednoczonych, w których go w ogóle nie było. I opisane były moje poczynania w gabinecie dyrektorskim, w którym też mnie nie było w tamtym czasie po prostu. Wszystko wymyślone, wyssane z palca, ale papier jest cierpliwy, wszystko przyjmie. Przyjmie również i to, że miarka księdza się przebrała. Ostatnio znowu stałem się bohaterem na łamach regionalnej Gazety Wyborczej. Ukazał się artykuł zatytułowany Prałat jest za faszyzmem. Aż strach się bać, co to za prałat jest faszystowski. Otóż skąd się to wzięło? Z inwigilacji postów na Facebooku. Przede wszystkim to pragnę powiedzieć, że współczuję dziennikarzom, którzy w pogoni za sensacją i mają się inwigilacji facebookowych postów. To jest forum społecznościowe, gdzie się różne opinie wyraża, dzieli się ze znajomymi, w różnej konwencji to się pisze, czasem z przymrużeniem oka, czasem się coś rozmaicie to się tam dzieje. Nikt nie powinien tego inwigilować, to jest po prostu obrzydliwe, jeżeli ktoś tam szpieguje wypowiedzi na Facebooku i z tego robi publiczne, medialne afery. Ale już pomijając to, co ja napisałem na Facebooku. Otóż tam była jakaś dyskusja na temat ustroju. Ponieważ nie jestem demokratą, więc napisałem tak. Na pewno nie za przeproszeniem demokracja, lecz monarchia, ponieważ jestem monarchistą.
Mam prawo do tego. Monarchia. A ponieważ tam była jakaś mowa też o faszyzmie coś, więc powiedziałem, a faszyzmu też bym nie potępiał, dopóki się go nie wyeksplikuje, czyli nie wyjaśni, o co chodzi pod pojęciem faszyzmu. Bo jeśli pod pojęciem faszyzmu rozumieć frankizm, który ocalił katolicką Hiszpanię z rąk komunistycznych zbrodniarzy, to jestem jak najbardziej za, w nawiasie, a nawet nie przeciw sobie zażartowałem. I na podstawie tego, i tu się nie wypieram, dla mnie generał Franco jest bohaterem, bo on ocalił katolicką Hiszpanię. Co tam się działo? Jakie straszne zbrodnie. Mordowani byli księża za to, że są księżmi tylko. Zakonnice były gwałcone i mordowane za to, że są zakonnicami. Kościoły, klasztory niszczone. Młodzi chłopcy byli, do młodych chłopców się strzelało na ulicy tylko za to, że za okrzyk Wiwat Hiszpania, wiwat Chrystus Król. Takie rzeczy się straszne tam działy. Straszne prześladowania, zbrodnie. To był najbardziej zbrodniczy system, bo to jest komunizm. Wszelkiej maści totalitarny socjalizm bezbożny, bezbożny totalitarny socjalizm jest godny ze wszech miar potępienia. Czy to będzie socjalizm w wydaniu komunistycznym, tak jak w Sowietach, czy w wydaniu nazistowskim, tak jak w Niemczech, nieważne. Zawsze jest godny potępienia socjalizm. Nazizm, czyli taki totalitarny socjalizm jakiś bezbożny. Czy to w wydaniu banderowskim, czy to może być jakiś nazizm, co po niektórych władz żydowskich okupujących Palestynę. Nieważne, zawsze nazizm jest godny potępienia i totalitarny socjalizm, i lewactwo wszelkiej maści. A dlaczego się nie ściga noszących koszulki z podobizną Che Guevary? Dlaczego nie ścigane są koszulki z sierpem i młotem? A powinny być. Nie. Tylko jest magiczne słowo faszyzm i tu się coś otwiera. A co rozumieć pod pojęciem faszyzmu? W rozumieniu ścisłym to tylko to movimento we Włoszech. To jest faszyzm w rozumieniu ścisłym. Włoski faszyzm Mussoliniego. A z kolei w rozumieniu najbardziej szerokim to wszystko można podciągnąć. Każde rządy autorytarne, każdą dyktaturę, a nie każda dyktatura jest zła. To już starożytni Rzymianie na czas wojny na przykład w czasach Republiki powoływali dyktatora, bo taka była potrzeba chwili. I w takiej uciemiężonej Hiszpanii, prześladowanej, gdzie mordowano masowo patriotów, katolików, tam potrzebny był właśnie dyktator, żeby zaprowadzić porządek. Sam generał Franco był monarchistą, ale zaprowadził porządek i ocalił tę katolicką Hiszpanię. Właśnie ocalił od owego barbarzyńskiego, bezbożnego, totalitarnego socjalizmu, czyli od komunistycznych zbrodniarzy. I chwała mu za to. I o tym tylko mówię. Ale nie, tu ukazał się tytuł Prałat jest za faszyzmem. Oczywiście każdemu to się kojarzy faszyzm z jakimś nazizmem hitlerowskim, bo tak to zaczęto kojarzyć i tak to nam wmówiono, prawda? Więc to nie będzie to, że ja powiedziałem, że jeżeli się rozumie pod mianem faszyzmu to. Przecież mianem faszystów określano naszych bohaterów, żołnierzy niezłomnych czy inaczej wyklętych. To też byli faszyści, tak? Więc ja też mógłbym powiedzieć, jeżeli oni są faszystami, to ja jestem też. Ale to jest jeżeli. Wypowiedź moja miała kształt, logicznie rzecz biorąc, jeżeli P, jeżeli P to Q. Implikacja. Natomiast tytuł w Gazecie Wyborczej jest Prałat twierdzi, że Q. No to jest straszne nadużycie. To tak jakbym powiedział, jeżeli mianem powiedzmy głupoty uznać mądrość, to jestem za głupotą. I wtedy napis oczywiście prałat jest za głupotą. Nieprawda. To jest typowe nadużycie, manipulacja słowem. I dlatego apeluję, kochani, zanim weźmiemy jakąś gazetę do ręki i zanim zaczniemy czytać, a przede wszystkim wzrok przede wszystkim odbiorców bezrefleksyjnych pada na tytuł tylko, tak? Tytuł. No tak, prałat jest za faszyzmem. Aha! Kneblewski to faszysta, tak? Zanim, najpierw przede wszystkim tak, wnikliwie przeczytaj. Ale zanim zaczniesz czytać w ogóle, najpierw upewnij się, co to jest za gazeta. Upewnij się, czy to, co zamierzasz wziąć do ręki, przypadkiem nie zieje jakimś antykatolickim i antypolskim jadem. A po czym poznać, że zieje takim jadem antykatolickim i antypolskim? Chociażby po tym, że będzie nam, katolikom i Polakom, ciągle wmawiać i zarzucać mowę nienawiści. No bo diabeł jest ojcem kłamstwa.